Cześć! W publikacji o pierwszych wrażeniach z używania drukarki zortrax M dwieście obiecałam Wam nieco bardziej skomplikowany model i oto on. Odświeżyłam sobie Blendera i przygotowałam dla Was trójwymiarową wersję naszego firmowego ludzika. Przy okazji kilka słów o Blenderze. Wybrałam ten program ze względu na trzy czynniki. Po pierwsze, to jedyny program do modelowania trzy D, który w miarę ogarniam. Po drugie, jest dostępny za darmo. Po trzecie zaś ma wszystkie narzędzia potrzebne do przygotowania modelu do druku. W ustawieniach można włączyć wtyczkę do drukowania trzy D, która usunie wszystkie luźne wierzchołki, wskaże wiszące powierzchnie, znajdzie ostre kąty, które mogą się nieprawidłowo wydrukować i tak dalej. Gotowy model trzeba wyeksportować do któregoś z przenośnych formatów, który otworzy program ZSuite. To w nim modele są przygotowywane do druku na drukarce zortrax M dwieście. Wersję próbną programu znajdziecie w naszej bazie, więc możecie sprawdzić, jak to działa, a pobranie pełnej wymaga przepisania numeru seryjnego z drukarki na stronę firmy zortrax. Przygotowanie do druku polega na zaprojektowaniu ścieżki dla ekstrudera tak, by powstał model. Tu też można wybrać sposób wypełnienia bryły, gęstszy lub rzadszy, grubość warstwy nakładanego materiału i grubość podpórek. Podpórki to te szare elementy modelu. Bez nich wydrukowanie rączek, brwi ludzika i dziurki w płycie byłoby niemożliwe, bo filament po prostu by zleciał na platformę i tyle by z tego było. Plik można skontrolować przed zapisaniem, a jeśli wszystko jest w porządku, zapisać, wrzucić na kartę pamięci i puścić drukowanie. Figurka wysokości dziewięć centymetrów będzie się bru-, drukowała niecałe siedem godzin, przy założeniu, że będzie lekko wypełniona, ale będzie drukowana cienkimi warstwami. Przy okazji przygotowywania dla Was tych modeli, bo w sumie zrobiłam trzy, nauczyłam się kilku ważnych rzeczy. Przede wszystkim przestrzegam przed modelowaniem w taki sposób, by dwie bryły się przecinały. Podczas drukowania modelu zrobią się tam szpary i cała zabawa pójdzie na marne. Gdy drukarka skończy, co wyjątkowo tym razem udało mi się nagrać, trzeba model delikatnie odczepić od platformy, najlepiej szpachelką. Delikatnie. A potem tak samo delikatnie można usunąć podpórki. Większość z nich, y, da się pokruszyć palcami i po prostu oderwać, bo trzymają się bardzo lekko, a niektóre z nich trzeba będzie niestety wyciąć, na przykład ten w środku dziurki w płycie. Ten model w formacie S T L możecie pobrać z dobrych programów i wydrukować samodzielnie, jeśli macie taką możliwość.